No i witam Was serdecznie, bąbelki. Kolejny dzień, kolejna bitewka. Na początku chciałbym tutaj przeprosić za delikatne opóźnienia, to jednodniowe. Przyczyny techniczne tutaj nastąpiły, no ale wracamy, tylko jednodniowa, do setki już niewiele, do końca serii, tak więc zapraszam do oglądania. Dziś, w dzisiejszym odcinku linia Zygfryda w wykonani, wykonaniu <clears throat> Jumper Pola na pojeździe Leopard Prototype. No i zobaczmy, co nam tutaj kolega ciekawego pokaże, a ja może pokrótce powiem, z jakim czołgiem mamy tutaj do czynienia. A jest to dziewiąty czołg średni, dziewiąty tier czołg średni niemiecki Leopard Prototype A. tysiąc siedemset punktów H P. <clears throat> Mamy tutaj do dyspozycji. Maksymalnie jeździ do przodu ten czołg sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, cofa dwadzieścia trzy. Mamy tutaj, moi drodzy, kamuflaż zero dwadzieścia pięć stacjonarny i zero dziewiętnaście podczas jazdy. Całkiem, całkiem ten kamuflaż jest tutaj, jak na meda. Nawet bym powiedział, że dobry, dobry, dobry jest ten kamuflaż. No i co my tutaj mamy? Działko to jest sto, <clears throat> inaczej dziesięć centymetrów, dziesięć i pół centymetrów, L siedem A jeden, dziesiątego tieru działko. Czas przeładowania to jest dziesięć sekund dwadzieścia dziewięć, dziesięć przecinek dwadzieścia dziewięć ze załogą stuprocentową bez wyposażenia. Czas celowania dwa przecinek jeden, a celność zero przecinek trzydzieści dwa. Na podstawie A P K na goldzie hity. Przepraszam, A P C R-y są na podstawie, na goldzie są hity. <clears throat> I mamy tutaj opuszczanie działa osiem stopni, podnoszenie dwadzieścia i penetracja na podstawie aż dwieście sześćdziesiąt osiem. I tutaj widełki zakresu penetracji są od dwustu jeden do trzystu trzydziestu pięciu. Z kolei na goldzie mamy trzysta trzydzieści penetracji i widełki tutaj są od dwustu czterdziestu ośmiu do czterystu dwunastu. Idąc dalej mamy alfy trzysta dziewięćdziesiąt i tutaj widełki tego damage'u wahają się od dwustu dziewięćdziesięciu dwóch do czterystu osiemdziesięciu ośmiu, aż może przylosować pojedynczą bułę. Mamy też tutaj do dyspozycji wieżę, która spotuje na czterysta metrów. To jest bardzo dobry wynik, jak na dziewiątkę. Szkoda, że nie czterysta dziesięć, ale i tak czterysta to już jest dobry. Przy tym kamuflażu i przy tej mobilności na pewno bardzo dobrze sobie radzi ten czołg. I mamy tutaj <clears throat> do dyspozycji jeszcze pancerz, którego trochę nie ma za bardzo, ale coś tam jest finalnie. Na pa- pancerz płyty to jest siedemdziesiąt kadłuba przedniej, boków to jest trzydzieści pięć i tyły dwadzieścia pięć. Z kolei wieża to jest pięćdziesiąt dwa przód, tył i boki po sześćdziesiąt.
Tak więc tak to wygląda. No i jeszcze tutaj sprawdźmy sobie, kto jest najlepszym graczem na Leopardzie Prototype obecnie na serwerze. Jest to gracz I T Z Takayuki. Pozdrawiam serdecznie, kolega brał udział w trzy na trzy, stąd kojarzę, z klanu One. Tak więc gratulacje dla niego. Średnio uszkodzeń łączonych ma cztery tysiące sto pięćdziesiąt, najwięcej na serwerze, moi drodzy. A żeby tutaj zmarkować ten czołg, na pierwszą odznakę biegłości musimy robić łączonego dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt osiem damage'u, na drugą odznakę trzy tysiące pięćset dwadzieścia osiem, a na trzecią odznakę trzy tysiące dziewięćset czterdzieści trzy. Więc sporo tego damage'u trzeba robić, żeby trzecią odznakę ugrać. Ale czołg jest naprawdę bardzo dobry, ma bardzo dobre działo, bardzo celne. No i można naprawdę dobre, fajne nim wyniki robić gdzieś tam z drugiej linii, tylko trzeba reagować i często zmieniać pozycję, żeby tutaj ostrzeliwywać wroga z różnej pozycji, bo nie możemy grać na pierwszej linii, chyba że dopiero później. Ale dobrze, wracając do bitewki. Zobaczmy, co tutaj nasz kolega Jumper już ugrywa. Ma tysiąc dziewięćset uszkodzeń, dwa tysiące dwieście asyst. Bardzo ładnie. E, oczywiście, Jumperku, bardzo Ci dziękuję za tą powtórkę. Kolejną chyba sobie już sobie zostawię, tą, co mi wysyłałeś na nową serię. E, no i dobrze. Zobaczmy, co tutaj. Chieftain niestety nie został przebity. Kolega strzela tutaj, ma osłonę <clears throat> drzewek, ale też e, nie wiem, czy jest potrzebna ta osłona. Na pewno ten Chieftain też by nie wyspotował e, tego Leoparda tutaj, bo jak widać jest bardzo oddalony mocno od tego czołgu. Jest w końcu przebicie w bok wieży Chieftaina i Chieftain zostaje skończony przez Godzillę. Przez F V sto osiemdziesiąt trzy. Dobrze, zobaczmy, co tutaj kolega nam wymyśli. Postanawia podjechać bliżej linii E. I czy będzie tutaj przestrzał w mieście? Na drodze, na przejeździe? Jest lorneta. No, czyli widać, że tutaj chce się kolega kręcić nam wyniki. Akurat też grałem przez pewien okres na Leopardzie z lornetą i muszę powiedzieć, że się sprawdza mocno, ponieważ y, dobry kamuflaż i ten spot robi naprawdę później robotę. Jednak lornetka to jest dwadzieścia pięć procent zwiększony, a yy, osłonięta optyka, czyli teraz to się nazywa, cały czas mam <laughs> starą nazwę, takim jestem dinozaurem. Teraz to się nazywa mm, osłona przed... Dziura zawsze. Nie mogę tego zapamiętać. Wiecie na pewno, o czym mówię. Osłonięta optyka. <laughs> Koniec, kropka. Dobra. Indian Panzer.
Zaraz będzie przebicie. Jest, jest przebicie kolejne. cztery tysiące uszkodzeń już jest. Kolejne asysty wpadają tutaj na konto kolegi. Kolejne przebicie. Z Indiana Indian zostaje skończony. Asysta za gąski dla kolegi cztery tysiące trzysta plus dwa tysiące pięćset już asyst, a zostały jeszcze trzy czołgi tutaj do upolowania. No i zobaczmy. Na razie bez fraga tutaj kolega i wycofuje, ale czy wycofa na tyle, żeby w końcu sprzedać tu bułę? No tam, aha, dobra. Early tutaj wykańcza typa. Już nie trzeba było strzelać w niego. Przypuszcza atak i mamy W Z I P Z K po mniej niż pół H P. P Z chyba ma więcej H P. Nie, połowa H P i Tedek miał chyba mniej niż połowę. Tak więc cztery czołgi na dwa raczej nie powinno być problemu, tylko żeby coś jeszcze tutaj ustrzelać, prawda? No i zobaczmy. Tedek zostaje sam. Mamy tutaj P Z tyłem. Jest przebicie. Amorak uszkodzony. Dobra, teraz będzie skończony ten Tedek. Przednie kółko, tak jest, nie zdążył się obrócić, bardzo ładnie. Mamy pierwszego fraga, pięć tysięcy uszkodzeń. I gdzie jest ta P Z-ka? Jest i P Z-ka, jest przebicie w bok, bez problemu. Nie trzeba było mierzyć. No i teraz, czy wejdzie? Jest, wchodzi, bez problemu. A jest gold załadowany, to bez problemu, tak, tak, tak. <clears throat> To już bez problemu tutaj się przebije kolega i ostatni czołg, bardzo ładnie. Dwa fragi, ale za to jaki wynik? Prawie sześć tysięcy uszkodzeń i dwa i pół asyst. Serdeczne gratulacje. Bardzo ładna powtóreczka. Bardzo dobrze zagrane. No i zobaczmy, jaki tu jest wynik na koniec. sześć i pół, sześć i pół, sześć sześćset prawie i dwa i pół asyst. Nice, super. Kochani, słyszymy się i widzimy jutro. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Narka. Cześć.